Jak to robi Superman i Loislane? Oczywiście mam na myśli oglądanie Netflixa po nocach. To jest kwestia, która nurtowała fanów przez dekady i była wielokrotnie debatowana. Wątpliwości są oczywiste. Superman jest obcym z planety Krypton. I to nie byle jakim obcym, bo obcym wyposażonym w absurdalną ilość supermocy. Głównym problemem była tu supersiła, no bo skoro może dosłownie przenosić góry, to czy przypadkiem nie mógłby zrobić krzywdy Loislane w emocjach? No bo skoro oddechem może zamrozić, a spluwając może przebić mur. Byli też tacy, co mówili, że głównym problemem Lois powinno być to, że jest szybszy niż pędzący pociąg. Druga kwestia, no właśnie, Superman jest kosmitą. Zasadnie poddawano więc wątpliwość, czy taka interakcja może zakończyć się, no, spłodzeniem małego dzieciątka. Kwestia płodności jest nieoczywista w ramach naszego jednego gatunku, a co dopiero jak do miksu dodamy inne rasy i to jeszcze pozaziemskie. No ale z drugiej strony mówimy o fikcji, takie zmiennokształtne Skrulle z Marvela potrafią tak doskonale udawać organy ludzi, że mogą płodzić dzieci z ludźmi. Chociaż te dzieci rodzą się z jaj. No ale dobra, to nie jest najlepszy przykład, bo przecież Superman jest humanoidem wizualnie przypominającym ludzi. Co bierze się też z tego, że o Kryptonijczykach wielokrotnie mówiło się, że to jest jakby kolejne stadium niejako tej samej czy bardzo podobnej gałęzi ewolucji. Nie wykluczamy, że nasze Słońce kiedyś stałoby się czerwone i wtedy wszyscy ludzie przyjęliby cechy Kryptonijczyków. Wtedy kwestia płodności pozostawałaby otwarta, no bo trochę tak jakbyśmy krzyżowali człowieka z prehistorii z człowiekiem nowożytnym. Tylko w wyniku tego powstawałaby hybryda, która strzela laserami z oczu. W filmowym Supermanie postanowiono pójść na skróty. Chcesz być z Loislane, musisz oddać swoje moce i zostać człowiekiem. Czyli najwyraźniej te kryptonijskie właściwości, które da się fizycznie zabrać, determinują to, że jest się czymś więcej niż człowiekiem. Co do komiksowego Supermana, niektórzy spekulowali, że może związek z Loislane jest czysto platoniczny. I tak mogliśmy przypuszczać do roku 2011, no bo wtedy nastąpił reboot uniwersum DC. Najpierw pojawił się młody, rzutki Superman, ale potem jak się nie sprzedał, no to wrócił ten stary Superman z żoną i dzieckiem. I zaraz wam wyjaśnię, jak ja widzę kwestię tych ich wzajemnych interakcji i dlaczego to w ogóle nie jest problemem oraz jak również na skróty postanowiło rozwiązać to samo DC. Muszę tylko najpierw znaleźć komiks, w którym to było. Natomiast wy w tak zwanym międzyczasie możecie zagrać sobie w taką giereczkę, link będzie w moim bio, w której stestujecie swoją wiedzę wprawdzie nie o kryptonijskiej, ale o bardzo ludzkiej płodności. Będziecie mogli stworzyć swojego awatara i uczestniczyć w konwersacjach, które być może was czegoś nauczą, tak jak i mnie nauczyły. Bardzo fajna inicjatywa Stowarzyszenia NaszBocian. Nigdy nie można mieć dość edukacji w bardzo ludzkich aspektach naszej egzystencji. Mam, znalazłem! Więc tak, jak stare uniwersum DC razem z Flashpointem teoretycznie szlag trafił, ale New 52 nie sprzedało się wcale, to zaczęto przywracać te stare motywy. I był taki event jak Convergence, był bardzo zły, ale to akurat co z niego wyszło na temat Supermana jest bardzo dobre. Otóż okazało się, że te stare linie czasowe, które wcześniej czytaliśmy w komiksach, to one nie zniknęły tak całkiem, tylko był sobie taki Brainiac, który latał i wybierał sobie te elementy, które mu pasowały i to zwykle były też te, które pasowały edytorom i niektórym fanom. Zamykał je pod takimi kopułami, no i trzymał sobie gdzieś tam na półce. Znaczy technicznie rzecz biorąc na oddzielnej planecie, ale wiecie co mam na myśli.
No i pod taką kopułą pozbawiającą mocy siedział sobie Superman razem z Loislane. Więc bez zaskoczenia, jak opuścili tą kopułę i wrócili do głównej ciągłości fabularnej, to wrócili z synem. Chociaż nie daję teraz głowy, czy to było 5 lat, w każdym razie długo razem oglądali Netflixa. Bez tych w ogóle problemów z supersiłą i w ogóle. Natomiast jak dla mnie problem niesamowitych umiejętności Supermana nie jest w ogóle problemem z perspektywy relacji bliskiej z Loislane. To, że jesteście w stanie wyrwać drzwi razem z futryną, nie oznacza, że nie jesteście w stanie użyć klamki i delikatnie ich otworzyć. Superman spędził całe życie, ucząc się tego, jak nie skrzywdzić nikogo wokół. Wielokrotnie mówił o tym, że życie wśród ludzi jest dla niego jak życie wśród tekturowych makiet. Najmniejszy błąd i ktoś ucierpi. Jednakże nauczył się nie niszczyć krzeseł, jak na nich siada, albo nie robić dziur w ziemi, kiedy chodzi, albo nie niszczyć długopisów, kiedy bierze je do ręki, więc czuje się przekonany w kwestii tego, że byłby w stanie kontrolować się również w takiej relacji. Wręcz super kontrolować, bo jest super w każdym aspekcie.